W końcu nadszedł ten moment. Czas porozmawiać o czymś, co potrafi przyprawić o gęsią skórkę każdego. Błędy w pixelarcie. Czekaj zaraz, to nie takie straszne. A co powiecie na błędy w pixelarcie, które niszczą twoją pracę? Pixel art to jedna z bardziej wymagających form sztuki cyfrowej. Rządzi się ścisłymi zasadami, a każdy piksel może przesądzić o tym, czy coś wygląda dobrze, czy wręcz przeciwnie. Dlatego w tym filmie zebrałem najczęstsze typy błędów, które popełniają początkujące osoby. Zaczynajmy więc! Pierwszym typem błędu jest skala, czyli za duży rozmiar rysowanych sprite'ów. I to jest dosłownie jeden z najczęstszych błędów, który popełniają pixelartowi nowicjusze. Wynika on głównie z niezrozumienia podstawowej zasady pixel artu jako stylu opartego na pierwotnych ograniczeniach sprzętowych, które wymuszały małe rozmiary sprite'ów. Gdy dana osoba tworzy postać, która ma grubo ponad czterysta czy pięćset pikseli na wysokości, to tak naprawdę jest to już swego rodzaju niskiej rozdzielczości sprite, pozbawiony wygładzania krawędzi. I ktoś może powiedzieć:
Dlaczego w ogóle pierdolisz te głupoty, przecież na pewno jest dużego pixel artu.
i to jest oczywiście racja, ale to, co odróżnia taki słaby pixel art dużych rozmiarów od takiego dobrego, to poziom detali. Bo widzicie, problemem jest tutaj nieefektywne podejście do danego rozmiaru. Osoby początkujące mają ten problem, że rysują na przykład jakąś postać, która ma ze sto pikseli na wysokości, ale jest ona całkowicie pozbawiona jakiegokolwiek cieniowania czy szczegółów. Rzućmy okiem na te przykłady. Widać różnicę, co nie? I o to tutaj chodzi, o ten poziom detali. Tak więc zaczynajcie od małych rozmiarów obszaru roboczego. szesnaście na szesnaście czy trzydzieści dwa na trzydzieści dwa piksele w zupełności wystarczą, aby nauczyć się takiego efektywnego rozmieszczania pikseli. A gdy opanujecie małe rozmiary, będzie można przejść na większe i bardziej szczegółowe obrazki. Przechodzimy do drugiego błędu, który polega na używaniu zbyt dużej ilości kolorów w rysowanych obrazkach. Najczęściej jest to duża liczba różnych odcieni danego koloru, co prowadzi do spadku czytelności grafiki, ponieważ trudno wtedy odróżnić kształty i detale na danym sprajcie. Ten błąd najłatwiej naprawić, posiłkując się po prostu gotowymi paletami kolorów i bazować na kolorach, które są w nich zawarte. Bardziej zaawansowanym rozwiązaniem jest ograniczenie się do korzystania z maksymalnie trzech odcieni dla danego koloru. Warto tutaj zawsze sprawdzać to, jakimi kolorami już operujemy, poprzez regularne sprawdzanie naszej palety barw. Jeśli mamy podobnie wyglądające kolory, to możemy połączyć je ze sobą, aby pozostać przy w miarę małej palecie.
Następnym częstym błędem u początkujących jest rozmywanie pixel artu.
Rozmywanie? Co? O co tutaj chodzi?
Ano, osoby początkujące często korzystają z narzędzia rozmycia, czyli Blur Toola, aby w szybki i łatwy sposób dodać pseudocieniowanie w swojej pracy. Niestety coś takiego prowadzi tylko i wyłącznie do zmniejszenia czytelności i zepsucia estetyki, ponieważ pixel art opiera się na ostrych i wyraźnych konturach, a takie rozpaćkanie pikseli tylko i wyłącznie rozmazuje krawędzie i kolory. Tak więc nie używajcie blura. Istnieje jednak zaawansowana technika polegająca na selektywnym wygładzaniu krawędzi w pixel arcie. To, co odróżniają od takiego rozpaćkania pikseli, to delikatne wygładzanie krawędzi z zachowaniem ostrości. Jest to jednak trudna technika i osoby początkujące nie powinny się za nią zabierać, ponieważ nieumiejętnie użyta może narobić więcej złego niż dobrego. Kolejny błąd polega na używaniu mocnych i intensywnych kolorów, które dosłownie wypalają oczy. Osoby początkujące często wybierają kolor z jego pełnym nasyceniem oraz jasnością z palety R G B. Tak dobrane, czyste kolory są nieprzyjemne w odbiorze i po czasie męczą oczy. Dodatkowo również cała kompozycja przez taki dobór kolorów wygląda bardzo amatorsko. Ten błąd możemy jednak poprawić w bardzo prosty sposób. Po prostu przy wyborze koloru należy zmienić jego nasycenie oraz jasność ze stu procent na przykładowo osiemdziesiąt procent. Więc innymi słowy, zmiękczamy jakby nasycenie tego koloru. Jednakże przy tym typie błędu musimy pamiętać, że nie zawsze jest on typową pomyłką artystyczną.
Co? Ale jak to? W końcu jest to błąd czy nie?
Spokojnie, już tłumaczę. Takie intensywne kolory w niektórych przypadkach są w porządku, jeśli rzeczywiście celujemy w stylistykę, która operuje na takich mocnych kolorach. Na przykład będzie to stylistyka graficzna nawiązująca do gatunku muzycznego synthwave lub po prostu gry z zamierzchłych czasów, które operowały na takich intensywnych paletach kolorów. Następny typowy błąd to cieniowanie czarnym kolorem. I ktoś może powiedzieć, ale o co chodzi? Przecież cień jest czarny, także wszystko chyba okej. No, nie do końca. W rzeczywistości cień ma kolor, który jest zależny od światła, otoczenia lub materiału. Nie jest więc on po prostu szary czy czarny. A sposób cieniowania polegający na nanoszeniu czarnego koloru na rysowaną rzecz i obniżaniu jego przeźroczystości prowadzi do bardzo wyblakłych i po prostu brzydkich kolorów. Tak więc zamiast dodawania czarnej nakładki na dany kolor, należy przesunąć nieco aktualną barwę o jeden lub dwa tony w ciemniejszy odcień i cieniować takim kolorem. Kolejnym błędem jest niewłaściwe cieniowanie, wynikające najczęściej z braku zdefiniowanego źródła światła.
Polega to w głównej mierze na tym, że dana osoba nie określa źródła, z którego ma padać światło, przez co cienie są rozmieszczone losowo, bez żadnej większej logiki, a same jasne i ciemne miejsca nie wynikają z żadnego źródła światła. Najprościej rozwiązać ten problem po prostu rysując sobie takie symboliczne słoneczko w jakimś miejscu i narzucić parę promieni światła na dany rysunek. Dzięki temu będziecie stale widzieć kierunek, pod jakim pada światło, więc odpowiednie naniesienie cieni będzie już formalnością. Siódmym błędem jest minimalne cieniowanie. Ten rodzaj błędu polega na tym, iż osoby początkujące, cieniując jakąś rzecz, stosują cienie, które są minimalnie odmienne od bazowego koloru. Często wynika to ze swoistej obawy przed przesadą, na zasadzie, aby nie zepsuć ogólnego kształtu i koloru rysowanej rzeczy poprzez za mocny cień. Jednakże skutkuje to tym, iż ten cień jest koniec końców w ogóle niezauważalny, co prowadzi do płaskiego, pozbawionego głębi i formy sprite'a. Rozwiązaniem jest tutaj oczywiście zastosowanie wyraźniejszego cieniowania, które nada kontrastu pomiędzy bazowym kolorem a jego cieniem. Jednak tutaj istnieje również wyjątek od tej reguły, ponieważ takie bardzo delikatne muśnięcie cieniem ma swoje zastosowanie na przykład przy postaciach z kreskówek, gdy jednocześnie chcemy zachować oryginalny styl wraz z prostotą kolorów, ale dodając dosłownie szczyptę pewnej głębi dla tych postaci. Kolejny błąd to całkowicie odwrotna sytuacja do poprzedniej, ponieważ mamy tutaj do czynienia z nadmiernym cieniowaniem. Tutaj dana osoba używa zbyt wielu odcieni do cieniowania jednego obszaru. W efekcie powstaje wiele odcieni danego koloru, co prowadzi do swoistego efektu gradientu. Takie nadmierne cieniowanie prowadzi do bardzo nieczytelnych sprite'ów. Rozwiązaniem jest tutaj używanie w miarę niskiej ilości kolorów i skrupulatnym dodawaniu nowych. Najlepiej użyć tutaj jakiejś predefiniowanej palety kolorów, na przykład ze strony Lospec, lub jeśli używacie Aseprite'a, wybrać jedną z wgranych palet. A jeśli tworzycie własną paletę barw, to najlepiej zaczynajcie swoje rysunki, wykorzystując od trzech do czterech kolorów i w miarę rozbudowywania tego rysunku dodawajcie po jednym nowym kolorze przy cieniach i refleksach. Jednakże używanie dużej ilości różnych kolorów nie zawsze jest błędem, ponieważ umiejętne przeplatanie pikseli o różnych kolorach jest zaawansowaną formą ditheringu, gdzie dany rysunek z bliska wygląda na jeden wielki zlepek randomowych pikseli.
What?
Jednak po oddaleniu te piksele zaczynają łączyć się w płynne przejścia między kolorami. Taki miękki dithering z gradientem tonalnym to trudna technika, której początkujący powinni unikać, ponieważ nieumiejętnie użyta może narobić więcej złego niż dobrego.
Następnym rodzajem błędu jest cieniowanie do środka lub inaczej mówiąc pillow shading. Ten błąd polega na tym, że osoby początkujące, chcąc dodać cień, rysują go wokół obrysu danego obiektu, stopniowo dodając kolejne odcienie aż do samego środka. Oczywiście nie na tym polega cieniowanie. W głównej mierze należy określić źródło światła i cieniować względem tego, jak pada to światło na daną rzecz. Tak więc należy tutaj zrozumieć sposób oddziaływania światła na dany kształt i odwzorować takie zachowanie w pixelartowej formie. Najłatwiej zrozumieć to obserwując, jak światło zachowuje się w codziennych sytuacjach względem obiektów, które nas otaczają. Dziesiąty rodzaj błędu to losowe rozmieszczanie pojedynczych pikseli, które tworzy taki swoisty pikselowy szum. Ofiarą tego błędu często padają korony drzew oraz trawa. Główną przyczyną tego problemu jest fakt, że osoby początkujące chcą odwzorować mnogość źdźbeł trawy lub ilość liści na drzewie właśnie poprzez rozlokowanie dużej ilości pojedynczych pikseli. Jednak takie masowe, pojedyncze piksele utrudniają odczytanie ogólnej formy danego sprite'a. Dodatkowo sam odbiorca takiej grafiki szuka pewnych wzorów i harmonii w rysunku, a samotne piksele są dla niego mylące i drażniące. Aby rozwiązać ten problem, należy tworzyć z pikseli pewną formę, a nie stawiać je randomowo koło siebie. Tak więc w przypadku drzewa należy tworzyć swoiste segmenty dla jego korony, a przy trawie należy zostawić ją po prostu w jednym kolorze i wyszczególnić kilka źdźbeł tu i ówdzie. I to już wszystkie najczęstsze błędy w pixel arcie. Koniecznie dołącz do serwera społeczności na Discordzie. Zobacz też film o tym, jak zacząć rysować w pixel arcie. To tyle. Do zobaczenia w następnym filmie.